Siema, jestem Mmarcel, dzisiaj tak nietypowo, bo zobaczcie, co się dzieje z moją przyczepą. Nagrywam ten odcinek tak szybko, bo jest późna godzina, jest bardzo późna godzina, jest koło pierwszej w nocy. Nagrywam ten odcinek, chcę wam pokazać, co się dzieje z przyczepą, bo postanowiłem sobie zagrać yy, tryb, po prostu tryb yy, walka zmechanizowana, tryb Fortnite w G T A, bo powiem wam tak, jest yy, w tym, nie w tym tygodniu, na ten miesiąc, na cały miesiąc jest yy, właśnie ten tryb walka zmechanizowana razy trzy, hajs i R P, także polecam wam go grać, ale do rzeczy, zobaczcie, zahaczam tą przyczepą wszędzie, ona jedzie obok mnie. Zobaczcie, co się <laughs> dzieje z tą przyczepą, teraz akurat się związana ze mną i jedzie obok, znowu obok mnie. Tego jeszcze nie graję, mam w G T A dwa tysiące godzin i pierwszy raz w życiu i ona sobie, patrzcie, lata, lata. Pierwszy raz w, ży-, w życiu widzę, co się z nią dzieje. Nie jest to, nie jestem ani cheaterem, ani moderem, tego nie zrobiłem ja, bo ja J na cheaterów robię. Nie wiem, co się dzieje, jeżeli wiecie, co się dzieje, to piszcie, napiszcie komentarz. Może zobaczymy i patrzcie, patrzcie, co się dzieje na tym moście. Przyczepa przeleciała po prostu nad tym mościkiem. Chore to jest. Jeżeli co, <laughs> jeżeli taki filmik wam się szybciej spodoba, to weźcie łapkę, suba, dzwona <laughs> i oglądajcie sobie dalej. Tutaj normalnie zobaczcie, lecę dalej po górkach. Masakra. Sam nie, sam dalej nie wiem, no ale patrzcie, lecę obok niej. I typ normalnie nawala, nawala, nic się nie dziele. Nie dzieje się. Na, nawet próbowałem odłączyć tą przyczepę pod H. Nie da, nie da się, nie da się jej w ogóle teraz odłączyć, także <laughs> nie wiem, co się z tym dzieje. Jeżeli <laughs> wiecie, to piszcie w komentarzu. Mam nadzieję, że odcinek śmieszny, krótki odcinek, bo no tak jak mówiłem, mówiłem, późna godzina <laughs> na szybkości, bo chciałem wam pokazać, co się dzieje w G T A właśnie, jak się gra z randomami. Nie wiem, o co chodzi, także co, dzięki za oglądnięcie tego filmiku i co, widzimy się może w następnych odcinkach już za niedługo, takich dłuższych.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.